Oto cztery rzeczy, które nie nadają się na prezent dla dorastających dzieciaków. No chyba że się inaczej umówicie, ale to już zupełnie inna historia. Po pierwsze, prezenty związane z poprawą wyglądu. Krem na trądzik, waga, zestaw do wybielania zębów. W pakiecie dajesz im rosnące kompleksy i obniżające się poczucie własnej wartości. Nie warto. Po drugie, prezenty bardzo osobiste, szczególnie jeśli to nastolatkowy pierwszy raz. Pierwszy stanik, pierwsza maszynka do golenia. Zażenowanie będzie dużo większe niż radość. Przestarzała technologia z myślą, skoro działa, to znaczy, że dobre. Ich rozczarowanie nie zmieści się w pokoju. I czwarte, prezenty przesadnie edukacyjne, jeśli to nie ich pasja. Chociaż w święta daj im odpocząć od nauki i szkoły. Wybierając prezent dla Twojego nastolatka, pamiętaj, że to przede wszystkim jemu ma sprawić przyjemność, a nie Tobie. Jak się do tego zabrać, co wziąć pod uwagę? O tym w najnowszym odcinku na YouTubie na kanale Gadki Matki. Zapraszam.